Cześć, Justyna. Witam się z Wami i zapraszam na vloga. To jest Bilo. Gdzie chcesz iść? Bilo sam nie wie, gdzie chce iść. Właśnie wyszłam z nim na spacer, ale jest jakoś tak dzisiaj zimno i nieprzyjemnie, wieje wiatr, także odzywam się do Was później. Właśnie wracam z zakupów, ponieważ wiecie, sobota to jest taki dzień, w którym ja zazwyczaj robię takie większe zakupy, bo mogę sobie na to poświęcić trochę więcej czasu. Mąż jest akurat z dzieckiem, a Filip miał teraz akurat czas drzemki, także wiecie, ja sobie na spokojnie pochodziłam, zrobiłam zakupy, kupiłam sporo rzeczy na obiady, które będziemy robić w tygodniu, wiecie, jakieś mięso, jedno, drugie, wiadomo, no później w tygodniu zazwyczaj nie ma czasu, żeby tak co chwilę jeździć do tych sklepów i co chwilę coś kupować, dlatego, no wiecie, po prostu w sobotę, jak to w sobotę, większe zakupy. Lecę to wszystko rozpakować, bo mam też mrożoną rybę i frytki, więc żeby mi się to wszystko nie rozpuściło, lecę to rozpakować. Jak widzieliście, zrobiłam obiad, już go zjedliśmy i teraz jadę do domu rodzinnego, do babci odwiedzić ją, ponieważ wyszła dopiero co ze szpitala, także po prostu ją odwiedzę. Słuchajcie, wracam właśnie do domu, ale stoję na przejeździe kolejowym. Czekam, aż przejedzie pociąg. Powiem Wam tak. No nie była to najłatwiejsza z wizyt u babci. Ciężko jest patrzeć, jak osoba cierpi, jak coś ją boli. Ciężko mi jest też patrzeć na tatę, na ciocię, którzy muszą się z tym borykać na co dzień tak naprawdę. No, troszkę emocji to zawsze kosztuje, nie? Także lecę do domu, do Filipa, bo też już słyszałam przez telefon, że i on marudzi, także jadę. No.
Jak widzieliście, wróciłam do domu. Po powrocie do domu jeszcze wyszłam z psem. Później poczytaliśmy z Filipem trochę książeczek i położyłam go spać. Więc teraz mam trochę czasu dla siebie. Postanowiłam, że poczytam książkę, ale może najpierw zrobię sobie coś do jedzenia, bo coś zgłodniałam.
Dobra, na kolację wlecą takie zwykłe kanapeczki z serem, salami i papryką.
Witajcie dnia kolejnego. Ja się właśnie szykuję, bo zaraz jedziemy do babci Łukasza na imieniny. Także taki nasz dzisiejszy dzień będzie. Nie wiem, czy cokolwiek mi się jeszcze uda nagrać. Może coś wieczorem.
Chciałam Wam w sumie powiedzieć jeszcze, że zdążyłam sobie rano zrobić paznokcie, bo zazwyczaj robię je w niedzielę wieczorem, natomiast no dzisiaj, że wychodzimy, a moje już się do niczego nie nadawały, wiecie, były poodpadane, to po prostu sobie zrobiłam rano.
Wróciliśmy od babci, ale wybraliśmy się jeszcze na chwilę na spacer, bo jest ładna pogoda i uznaliśmy, że musimy to wykorzystać. Wiecie co? Zaczęłam sobie montować tego vloga i okazało się, że się z Wami nie pożegnałam. Także już to nadrabiam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeśli tak było, zostawcie dla mnie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do następnego. Pa!